Siemanko, witam serdecznie, z tej strony Typek i dzisiaj troszeczkę na temat nowego update'a w Heroesach, czyli Ile, czyli Ihlefeld. Yy, niezbyt duży patch, ale dodaje między innymi nowe samoloty, samoloty zwiadowcze, po jednym dla każdej nacji i co ciekawsze, każdy z tych samolotów ma miejsce na tylnego strzelca, z czym wiąże się też dodanie nowej funkcji w Heroesach, ponieważ ta sama funkcja została wprowadzona na czołgach, a mianowicie taki, możecie wejść jako wyspecjalizowany strzelec, zarówno na samolot, jak i jako czołgista. W momencie, kiedy ktoś zrespi samolot na mapie, możecie się zrespić na tym samolocie jako właśnie tylny strzelec, ale wtedy nie macie możliwości wyskoczenia z tego samolotu. Możecie wyjść do kolejki z powrotem, tej, tej gdzie respicie swoje pojazdy albo ogólnie siebie, ale nie możecie wysiąść z tego samolotu, jeśli wyjdziecie jako strzelec. Tak samo się to ma w przypadku czołgów. Podobno tak napisali przynajmniej. Do czołgu też możecie wejść jako właśnie ten strzelec specjalista, ale wtedy jeśli chcecie z niego wyjść, to musicie wrócić do kolejki respa i albo zrespić swój własny czołg, wejść jako kierowca, albo zmienić żołnierza na jakiegoś innego, nie wiem, piechura, pilota i wejść na innej postaci. I jakie to samoloty żeśmy dostali? Ponieważ nie mogę tutaj wszystkich na swoich żołnierzach w menu sprawdzić, więc posłużę się troszeczkę obrazkiem. Dostaliśmy po stronie niemieckiej Henschel H S sto dwadzieścia sześć B jeden, po stronie radzieckiej Polikarpov R Z i po stronie amerykańskiej Curtiss zero pięćdziesiąt dwa O, czyli Sowa chyba z tego co wiem. No i przelecimy się yy, niemieckim samolotem zwiadowczym, tylko ten mam, ale one wszystkie podobnie działają, więc yy, głównie zależy mi na tym, żeby zobaczyć, yy, co zmieniło się w sterowaniu samolotem, ponieważ tutaj też było sporo zmian, jeśli chodzi właśnie o sterowanie. Poza tym samoloty, które wcześniej już były, te podstawowe myśliwce, ich prędkość została prawie dwukrotnie zwiększona i to w sumie nawet widać gołym okiem, że one szybciej latają na mapie. Dodatkowo, co mnie bardzo cieszy, zostało znerfione, została znerfiona petarda w końcu. Polega to na tym, że bardziej ją buja w momencie, kiedy strzelacie na stojąco i kucająco, I jest większy rozrzut, jest ten promień rozrzutu pocisków przy każdym strzale też został zwiększony, więc mogą one lecieć bardziej w lewo, bardziej do góry, bardziej w prawo, bardziej niż wcześniej oczywiście, a przy okazji jeszcze bardziej tą lufą buja w trakcie celowania, jeśli się nie położycie. Także no ciekawi mnie to, mam nadzieję, że faktycznie ta petarda została znerfiona, bo już powoli zaczynałem mieć tego dosyć. Okej, yy, zaraz wskoczymy na jakąś mapkę i przelecimy się nowym wynalazkiem Reto. Okej, jestem już na mapce, zaraz zobaczymy, co ja tu mogę... O, akurat są właśnie te lekkie, znaczy zwiadowcze, ale ja bym najpierw spróbował wsiąść jako, jako ten strzelec. O, hold to fight as support gunner, o właśnie. Przytrzymaj, aby walczyć jako strzelec pomocniczy. Sorry, jeszcze musiałem ściszyć. No i dobra, jestem jako strzelec, tylny strzelec. Yy, mam przytrzymać, żeby wys-, wysiąść, znaczy wrócić do kolejki. Nie mogę wysiąść. No faktycznie, nie mogę wysiąść, muszę tutaj siedzieć albo mogę wrócić do kolejki. Tak wygląda przy okazji niemiecki Henschel. Poza tym jeszcze było, jest jeszcze sporo zmian takich estetycznych, między innymi na przykład model Messerschmitta został poprawiony, jego model kolizji, przy, poza tym wszystkie samoloty w momencie jakiegoś gwałtownego opadania, nurkowania zaczynają się, wpadają w turbulencję. Został zmieniony dźwięk bomby, zresztą nawet fajnie to brzmi, nawet mi się podoba ten dźwięk. Podobno jeszcze dźwięki K M-ów. No chyba tak, jeśli tak brzmi na innych, to faktycznie został zmieniony. Yy, I jakieś takie dodatkowe estetyczne jeszcze zmianki, ale ja już o nich nie będę tutaj wspominał, bo to są takie naprawdę drobiazgi, mało znaczące, a jeśli ktoś chce, może sobie o nich przeczytać. Może sobie o nich przeczytać w changelogu. Będziemy mieli okazję postrzelać z tylnym strzelcem. O, albo nie, bo mój pilot się rozbije. Dobra. Ja jeszcze sobie wskoczę jako pilot teraz, żeby zobaczyć, jak to z tymi kontrolsami jest. <clears throat> Aha, teraz Czekajcie, jak to teraz... Aha, czyli teraz yy, stała prędkość jest średnia. I mogę albo przyhamować, trzymając S, albo dodać gazu, trzymając W. Tylko że to nie zostaje. W momencie jak puszczę któryś z tych klawiszy, to od razu samolot zwalnia do tej prędkości ustalonej defaultowo. O kurczę, ale strasznie jakoś dziwnie teraz się lata. No myszką jest ciężko. Dobra. Yy, alternatywne kontrolsy działają tak jak działały. To działa tak jak działało. Dobra, z czym się poziomuje? Aha, przestawili na alt. Na alcie się poziomuje samolot do linii horyzontu. No dobra, troszkę się pozmieniało, ale kurczę, ja nie wiem, czy to jest wina tego samolotu, że on tak słabo skręca, czy, czy ogólnie tak zmienili. Aha, no przecież, jeszcze zapomniałem powiedzieć o najważniejszej rzeczy. Teraz y, będzie dużo łatwiej zestrzelić samolot, ale trudniej y, trafić pilota. Y, Będzie łatwiej y, zniszczyć maszynę, ale trudniej zabić pilota. Matko bosko, co tu się dzieje? No trzeba się będzie troszkę przyzwyczaić do tych klawiszy zmienionych, bo odruchowo naciskam klawisze, które już zapamiętałem, a to teraz jest inaczej. A ja jakoś w sumie nigdy i tak nie byłem zawziętym pilotem. Czym się teraz rozgląda, kurczę, o, dobra. Do mnie ktoś z pelotki strzela. Dobra, mm, to co chciałem sprawdziłem. Jest ok. Aha, jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba. Jedna rzecz, która mi się nie podoba, to to, że zniknęła liczba graczy, która była wyświetlana w menu. To mi się akurat bardzo podobało, taka informacja, a teraz niestety jej nie ma. Nie wiem dlaczego. Yy, czy to jest jakiś bug, czy, czy specjalnie tak zmienili, no ale nie ma w każdym razie. Dobra, jeszcze spróbuję tutaj pociągnąć gościowi. A coś tam troszeczkę dostał. Okej. Tyle na temat patcha. Tak jak mówiłem, niezbyt duży, no ale parę rzeczy nowych jest. Najbardziej mnie chyba cieszy ta znerfiona petarda. Chyba najlepsza zmiana. Samoloty jakoś tam nigdy nie przepadałem za samolotami, więc... Dobra. Okej, moi drodzy, to tyle.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę. Oczywiście jeśli chcecie dowiedzieć się, co będzie w kolejnych update'ach albo zobaczyć zmiany, jakie się pojawiają w kolejnych update'ach, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka, komentujcie, co myślicie o zmianach w patchu Ihlefeld, co myślicie o nowych samolotach, czy faktycznie widzicie, żeby tych petard było mniej, albo żeby były mniej skuteczne przynajmniej. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!